Witam Państwa, jestem Piro, a to prezentacja najnowszego numeru czasopisma My Little Pony. Jest to numer 7 z 2019 roku, a jako prezent dołączone są dwie niespodzianki, czyli dwie rzeczy, które już wcześniej były. Zabierzmy się za rozpakowanie tego czasopisma. No i cóż, rzeczy, które akurat mi się trafiły, to notesik z długopisem oraz opaska z przypinkami. I są to rzeczy, które, tak jak już mówiłem wcześniej, były w czasopismach, dlatego nawet nie będę ich teraz rozpakowywał. Jeżeli chcecie zobaczyć rozpakowanie tego notesiku, to teraz tutaj w karcie znajduje się odniesienie do filmu, gdzie był ten prezent dołączony. Natomiast jeżeli chcielibyście zobaczyć rozpakowanie tego, to po raz kolejny w karcie się wyświetla odpowiedni filmik. Zobaczmy teraz, co znajduje się w czasopiśmie. Więc na początku mamy reklamę kucykowych figurek. Na tej stronie mamy list od Twilight oraz zadanie w stylu gry Mastermind i to może być naprawdę trudne dla małych dzieci. Dalej mamy komiks na podstawie odcinka Sztuka Rywalizacji. Tutaj na tych stronach mamy kolorowankę, przy której, żeby się dowiedzieć, co ma być na jaki kolor pokolorowane, musimy też trochę policzyć. Dalej mamy naprawdę bardzo ładny plakat, naprawdę super to wygląda. Tutaj na tych stronach mamy trochę zadań związanych z Rainbow Dash, które mamy wykonać na czas. I mamy tutaj przerysować jej cutie mark, powiedzieć, kto jest jej największą wielbicielką, znaleźć babeczkę inną od pozostałych, stworzyć słowa z porozrzucanych liter, dowiedzieć się, jaki jest tytuł jej ulubionej książki oraz narysować jej zwierzaka. Tutaj na tych stronach mamy coś dość dziwnego, ponieważ za pomocą odcisków palców możemy robić rysunki. Oraz mamy drugie zadanie, gdzie mamy połączyć góry zwierząt z ich dołami. Tutaj mamy przejść labirynt oraz drugie zadanie, gdzie mamy pokolorować elementy z kółkami, żeby się dowiedzieć, co tutaj jest narysowane. Dalej mamy reklamę. Na tej stronie mamy pokolorować odpowiednie koraliki na odpowiednie kolory. Dalej mamy konkurs. Tutaj mamy zadanie, gdzie w każdym rzędzie musimy znaleźć kucyka, który nie pasuje do reszty. Na następnej stronie mamy reklamę i kolejna reklama. No i cóż, to by było na tyle. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.